Halo, halo, dzień dobry. Jesteśmy w kolejnym odcinku i ten będzie jednak przedostatnim. Namyśliliśmy się, że jednak potem jeszcze będzie jeden, a tym razem będziemy czytać przykazanie z rozdziału 20 i wersetu 17.
Nie pożądaj domu bliźniego swego, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani jego sługi, ani jego służebnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego.
Nie zabijaj, nie kradnij, nie cudzołóż, nie mów fałszywego świadectwa. To są rzeczy, które z nas wychodzą, są jakimiś takimi zewnętrznymi wyrazami, zachowaniami, o tak można byłoby powiedzieć. A tutaj dochodzimy do słów, które dotyczą czegoś innego, czegoś, co gdzieś tam jest bardziej ukryte. Ja w ogóle, jak czytam to przykazanie, to mam wrażenie, że to podąża, albo poprzedza, no ale niech będzie, podąża za tym motywem, o którym mówił Jezus, komentując inne przykazania, że one w zasadzie zaczynają się w środku, zaczynają się w sercu i tu znajduje się ta myśl: nie pożądaj, czyli zadbaj o serce swoje, żeby nie robiło ci czegoś tam. No i tutaj jest to wyrażone czego.
No chociaż właśnie to przykazanie, o ile jeszcze można się ugryźć w język, albo chcąc przyłożyć komuś jednak wsadzić rękę w kieszeń, to w ogóle spowodować, żeby pewne rzeczy we wnętrzu człowieka się nie działy i jeszcze w takiej formie nakazowej, no, wow, to jest tak jakby od chromego ktoś oczekiwał, że wstanie, od ślepego, że ktoś będzie widział i jeszcze pisał. Skrajnie niemożliwe, skrajnie takie jakby szalone. Odnoszę się oczywiście do tej kondycji człowieka przedstawionej na kartach Pisma Świętego. A pozwolę sobie zacytować może. Pan Jezus w Ewangelii Marka powie tak, w rozdziale 7. Z wnętrza, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, wszeteczeństwa, kradzieże, morderstwa, cudzołóstwo, chciwość, złość, podstęp, lubieżność, zawiść, bluźnierstwo, pycha, głupota. Wszystko to złe pochodzi z wewnątrz i kala człowieka. Ja zawsze, kiedy czytam ten tekst, stawiam pytanie, kiedy studiuję z kimś Biblię, tobie też postawię. Ile dobrych rzeczy wypływa z wnętrza, z serca ludzkiego?
Ale ja jestem podstępny, bo gdy czytasz ten tekst, od razu kojarzę inną wypowiedź, gdzie Jezus mówi, no z dobrego skarbca człowiek wydobywa dobre rzeczy, a ze złego skarbca złe rzeczy. Ale wiadomo, tu są tylko złe rzeczy opisane.
Tak, bo właśnie to, co jest niesamowite, to jest to, że gdyby człowieka pozbawić jakiegokolwiek zbawczego działania Boga, to człowiek generowałby tylko zło.
Nawet gdyby było zakamuflowane, bo w jakimś momencie opłacałoby się robić to, co dobre.
Oczywiście, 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 jak najbardziej. W innym miejscu jest powiedziane, <clears throat> wszyscy są pod wpływem grzechu. Jak napisano, jest cała seria cytatów Starego Testamentu. I teraz spróbujmy sobie wymalować obraz takiego człowieka. Idziemy sobie po osiedlu albo po Lubelskiej w Krakowie i taka osoba nas mija. I czytam ten opis starotestamentowy. Nie ma kto by rozumiał, nie masz kto by szukał Boga. Wszyscy zboczyli, razem stali się nieużytecznymi. Nie masz kto by czynił dobrze, nie masz ani jednego. Grobem otwartym jest ich gardło, językami swoimi knują zdradę. Jad żmij pod ich wargami, usta ich są pełne przekleństwa i gorzkości, nogi ich są skore do rozlewu krwi, spustoszenie i nędza na ich drogach, drogi pokoju nie poznali, nie ma bojaźni Bożej przed ich oczyma.
No.
Jeśli to ucieleśnić w człowieku poruszającym się po ulicy, którą ja też przechodzę, to ja bym go zobaczył i bym uciekał. Bo to jest człowiek, z którego ust wychodzi to, co krzywdzi, i jego ręce i nogi są nie tylko skłonne do czynienia zła, ale one aż biegną do tego, tak? Aż jest ten jakiś przymus, by robić to, co złe.
Nasze szczęście jest takie, że przez działanie Ducha Świętego te wszystkie przepisy czy prawa, o których mówi tutaj Bóg, mogą być w życiu zastosowane przez to, że nasze serce jest zmieniane. I to jest ciekawe, że da się w jakimś stopniu, choć nie jest to takie proste, ale da się kontrolować myśli. Może trudno jest kontrolować je w takim sensie, że one się nie pojawią, ale to, co z nimi robimy, potem wpływa, w sensie wynika z tego, jakie podejmujemy decyzje. Dlatego, że jeżeli w moim sercu pojawia się myśl jakaś, która związana jest z pożądaniem czegoś, co ma ktoś, a ja tego nie mam, to ja mogę z tą myślą walczyć.
Mhm.
Mogę sobie powiedzieć, Darek, ty głupi jesteś, o czym ty myślisz, i jakby przejść dalej, ale mogę ją rozwijać, a jak będę ją rozwijał, to będzie się pojawiać częściej, a jak będzie się pojawiać częściej, będzie bardziej mnie wyniszczać i moją relację z tym kimś, czy z tym czymś, no z kimś głównie, tak? To jest właścicielem tego, co pożądam. Więc to nie jest tak, że człowiek, który uwierzył Ewangelii, w którym działa Duch Święty, jest całkiem bezsilny, bo nasze myśli mogą być, tak jak powiedziałem, w jakimś sensie kontrolowane.
A wracając do stworzenia, to ja bym zwrócił uwagę na to, że my potrzebujemy w gruncie rzeczy nowego stworzenia. Bo i o tym mówi Pismo Święte, tak? Że Ja myślę, że ludzkie serce jest w tak fatalnym stanie, że gdyby nie Boża ponadnaturalna ingerencja, zresztą ja myślę, to nieważne, co ja myślę, po prostu czytaliśmy te teksty, które mówią, że ono jest jak martwe, jak pozbawione jakiegokolwiek życia, jakiegokolwiek dobrego odruchu, tak? I teraz, kiedy wracamy do aktu stworzenia, to ziemia była tohu wabohu. A oczywiście źle to wypowiadam, <laughs> wiem, ale pustkowiem i chaosem, ale wiesz, dlaczego to mówię tak, próbując z tego hebrajskiego?
Pustkowiem i chaosem. I dobrze.
Dlatego, że jak się wgryźć w tą ideę, to powstaje obraz nie tylko pustkowia i chaosu, ale miejsca, gdzie nie ma życia i żadne życie nie ma szans zaistnieć. Tam nigdy nie byłoby ładnego kwiatka, smacznego owocu, już nie mówiąc o szczęśliwych psach, <laughs> które cieszą ludzi, czy innych ludzi, którzy tworzą ze sobą jakieś relacje. I tak samo jest z zepsutym przez grzech ludzkim sercem. Ono potrzebuje ponadnaturalnego, stwórczego działania Boga. Tym bardziej, że ty podjąłeś taki wątek, nie wiem, czy w tym nagraniu, czy w tym, które musieliśmy skasować, ale dotyczący tego, że co to tak naprawdę jest to wnętrze, to serce, jak to działa, tak? My jesteśmy w trakcie jakiegoś procesu. Bóg odnawia serca ludzi przez dar nowonarodzenia, przez przywrócenie ich do wspólnoty ze sobą, ale przyjdzie czas, że nasze ciała zostaną odnowione, a ostatecznie ta planeta zostanie odnowiona. I dopiero wtedy wrócimy do tego, jak miało być, tak? Potrzebujemy tych różnych elementów, ale ja dochodząc znowu do tego nie pożądaj, powiedziałbym, że tego może tylko oczekiwać ktoś potężny, kto potrafi dokonać zmian na poziomie fizycznym, na poziomie psychologicznym, który w ogóle tą planetę ostatecznie potrafi odnowić, kto ma takie zdolności, jakie miał no właśnie na samym początku.
To jest też ciekawe, że tak jak robiliśmy z ostatnim odcinkiem, ostatnim przykazaniem, tak możemy zrobić teraz też, że przykazanie mówi o potencjale, który możesz dobrze wykorzystać, jednocześnie zabraniając złego wykorzystywania tego potencjału. To mówiliśmy w kontekście mowy, że możemy dobrze z niej korzystać i należy z niej dobrze korzystać i to byłoby wyrażeniem tej miłości, a unikać tego złego wykorzystania. I teraz, gdy my czytamy o tym, że mamy nie pożądać rzeczy, to przeciwieństwem, w jakimś sensie, może to nie będzie pełne, ale byłoby zadowolenie z miejsca, w którym jesteś i z tego, co masz. Umiejętność zaakceptowania sytuacji, w której jesteś. To nie znaczy, że nie będziemy chcieli pójść do przodu, że nie będziemy chcieli czegoś, nie wiem, zbudować domu i tak dalej.
No, ja wiem, co powiedzieć. Czyli negatywnie nie pożądaj żony bliźniego twego, pozytywnie pożądaj swojej żony.
No jasne, jasne, nie? I to jest właśnie fajne, że w tej perspektywie Bożej poprzestawanie na tym, co mamy, Jest super, jest fajne. Umiejętność cieszenia się tym, co masz teraz, nie tym, co będziesz mieć jutro, bo jutro możesz mieć co więcej, ale to będzie dopiero jutro. A dzisiaj masz, co masz, ciesz się tym, bo wtedy, gdy będziesz się tym cieszył, nie będziesz musiał pożądać, nie będziesz jakby szukał tej radości w czymś, czego nie masz. Więc gdy myślę o zachowywaniu tego przykazania, rozumiem, że jakąś drogą do tego byłaby taka umiejętność rozejrzenia się dookoła i powiedzieć, ej, jakby jest tyle rzeczy, tyle fajnych rzeczy, to czemu miałbym szukać jeszcze gdzie indziej czegoś?
I wracamy tutaj do natury pierwszego przykazania. Ze wszystkich możesz, tylko tego jednego nie, tak? I przychodzi jakaś istota, która wywraca wszystko do góry nogami. Czy nie ze wszystkich drzew ogrodu wolno wam jeść? I prowadzi przez jakiś proces niezadowolenia, niewdzięczności, utraty zaufania, żeby ostatecznie wpędzić nie w coś lepszego, wprowadzić nie w coś lepszego, a w coś dużo gorszego. Darek, dotknąłeś tutaj też takiej rzeczy bardzo istotnej. Wdzięczność. Wdzięczność. Stwórco, dziękuję Ci, że jestem. Dziękuję Ci, że żyję. Dziękuję, że chociaż jestem w tym etapie, gdzie tak wiele jest zła jeszcze dookoła, to ta księga, tak jak dwoma rozdziałami mówiącymi o świecie bez grzechu, bez pożądliwości, bez popsutych relacji się zaczyna, ona tak samo się będzie kończyć. Więc dziękuję, że mogę popatrzeć ponad wojnę, która jest u sąsiadów, ponad krzywdę, którą może wyrządziłem, bo pożądliwość doszła gdzieś do jakiegoś głosu, albo zostałem skrzywdzony, bo ktoś po prostu, no naprawdę, wow, wspólnota z Bogiem to jest taki potężny czynnik, który na wielu płaszczyznach zmienia, może poprawiać, może niesamowicie upodabniać nas do Niego samego, a ostatecznie pozwala nam też jeszcze z nadzieją patrzeć gdzieś dalej, gdzie w ogóle te cuda stworzenia, nowego stworzenia, one będą jeszcze no, dopełniać tego wszystkiego, co On ma dla nas, tak?
Ja bym to chyba wyraził w taki sposób, że podążanie tą drogą, którą Bóg człowiekowi wyznaczył, prowadzi go do takiego życia pełniejszego.
Hmm.
Takiego, w którym człowiek staje się i ma potencjał, by rozwijać właśnie więcej tego szczęścia codziennego. Jest sytuacja, to prawo prowadzi go do miejsca, w którym uczy się odpowiedzialności, patrzy na swoich rodziców i w odpowiednim momencie bierze na siebie brzemię, które z tym jest związane.
Mm.
On się uczy tego patrzenia na ludzi, którzy są obok. On chroni swój dom, chroni swoją rodzinę przed krzywdą, którą mógłby jej wyrządzić, robiąc coś, czego nie powinien robić.
Odcinają się te wszystkie zagrożenia, nie wszystkie, tak, ale odcinają się zagrożenia, które da się odciąć. Zawsze jakieś pozostaną, ale ta Boża droga to jest właśnie takie ubezpieczenie jak najbardziej się da szczęścia człowieka, aby mógł doświadczać życia w pełni i obfitować. Skoro o tym mówiliśmy, to też życzymy wam, abyście żyli w obfitości. W obfitości na drodze, którą Bóg nam wyznaczył. A jednak wierzymy, że ważną rolę w tym odgrywa modlitwa, więc zwróćcie się teraz w tej swojej modlitwie do Niego, później my to zrobimy.
Dziękujemy Ci, Boże, że wchodzisz we wspólnotę nie z doskonale stworzoną rodziną ludzką, ale upadłą, zepsutą. Dziękujemy, że przyjmujesz nas i przemieniasz. I to daje nam naprawdę szczęście. Dziękujemy Ci za to. Dziękujemy, że potrafisz poradzić sobie z naszymi czynami, pomóc nam w naszej mowie, ale też właśnie wspomóc nas tam najgłębiej, tam gdzie nikt nie widzi, tam gdzie czasem czujemy się tak niepewni, tak samotni, tak zagubieni, czasem tak zniewoleni. Boże, dziękujemy, że jesteś naszym przyjacielem, naszym Stwórcą i dziękujemy za to, co wnosisz w nasze życie. W imieniu Jezusa. Amen.
Amen. No nic, to jeśli znów dożyjemy jutra, to zobaczymy się na ostatnim odcinku, na którym podsumujemy tematy, którymi się zajmowaliśmy. Cześć, hej.